Bardzo dobry wieczór. Ktoś mi powiedział, że mi zazdrości, że rzucam wszystko i wyjeżdżam w góry. I to jest niezły temat. Powiedział to ktoś, kto ma kupę kasy. No i tak się zastanawiam, czego ten człowiek mi zazdrości. Znaczy, ja nie mówię, że nie ma czego mi zazdrościć. Jest czego mi zazdrościć, bo ja żyję tak, jak chcę, żyję swoim życiem i jestem szczęśliwa. Ja spełniam swoje marzenia. Niewielką ilość czasu w swoim życiu zaprzedałam komuś. Niewielką ilość czasu poświęciłam na rzeczy, które uważam za bezsensowne, za unieszczęśliwiające, ale to nie oznacza, że ja prowadzę życie mm, tylko może mi zazdrościć ktokolwiek na to, żeby mieć dom w górach, żeby mieć fundację, która jest spełnieniem moich marzeń i na to, żeby tam w tej sprawie, w, sprawa, w sprawie tej fundacji, po to, żeby robić dalej tą fundację, wyjeżdżam i, i, i na to, żeby pojeździć sobie po Polsce w sprawie fundacji, to przecież ja musiałam wyjść ze strefy komfortu bardziej niż osoba, która chodzi na szóstą rano do fabryki. Łatwo jest zazdrościć komuś, kiedy się nie zastanawia nad tym, jak bardzo on musiał wyjść ze swojej strefy komfortu, żeby zrealizować swoje marzenia. Czego więc mi się zazdrości? Tego, że jestem poza strefą komfortu. Szczególnie jeśli zazdrości mi osoba, która ma kasę. Ona mi nie zazdrości tego, że mam chałupkę w górach, bo ona taką chałupkę może kupić za pierdnięcie. Ona mi nie zazdrości tego, że ja jadę w podróż po ludziach, bo ona też by mogła, bo ma na to środki w przeciwieństwie do mnie. Zazdrości mi się odwagi? Chyba tak. A może po prostu z braku wyobraźni zazdrości mi się fajnego życia.
Większość z Was ma rzeczy, których ja nie mogę mieć. Na szczęście nie chcę. Eee, jakieś mieszkania w Warszawie, jakieś samochody. Lepsze niż mój lanosik za tysiaka. Eee, wielu z Was może wejść do sklepu spokojnie i po prostu wydawać pieniądze, tak? Ja muszę się dziesięć razy zastanowić, zanim wydam złotówkę. Wiecie dlaczego? Dlatego, że ja sobie wybrałam, że moje życie będzie miało sens przede wszystkim. Yy, sens przez duże S, a nie, że jego sensem będzie zarabianie kasy na to, żeby móc w sklepie ją wydawać. Yy, ja nad fundacją pracuję trzy lata. Jako wolontariuszka. Pracuję siedem dni w tygodniu. Po kilkanaście godzin dziennie. Czy wam się wydaje, że ja mam czas jeszcze zarabiać pieniądze? Wiecie, jakie ja zarabiam pieniądze? To jest coś śmieszne. Ja potrafię przeżyć miesiąc za wasze dwie, trzy dniówki. Dlaczego? Tylko, że wyszłam ze strefy komfortu, dlatego, że nie skupiam się na mieć. Dlatego, że ważniejsze jest dla mnie móc sobie mieszkać w tej chałupce w górach i mieć w dupie wyścig szczurów i cały powalony, chory świat, ee, naprawić jakieś błędy przeszłości, jakieś zaległości wobec innych ludzi, ee, a nie konsumować. I dlatego sobie mogę na to pozwolić. Ja się nie boję zapierdalać. Zapierdalać to znaczy na przykład pod górę od strumienia nosić kamienie, bo są potrzebne tam, żeby móc łazić, jak pada deszcz. Taka jest droga. Ja się nie boję ciąć i rąbać drewna. Tu w Kulikowie też się nie bałam. Ja, żeby się wyrwać z przemocy, najpierw w moim domu rodzinnym, potem od mojego partnera, zdecydowałam się być głodna i bez grosza, dopóki sobie nie poradzę. I to przeżyłam. Ja, żeby zrobić w normalnym domu, który dzisiaj opuszczam, i to w kwasie, pierwszą zimę przemieszkałam tutaj w dziesięciu stopniach.
Drugą nie było o wiele lepiej. Było około trzynastu, czternastu. Dopiero w trzecią, jak pozbyłam się swojego toksyka, to ja byłam w stanie zrobić ogrzewanie i żyć w normalnych warunkach. Ale ja walczyłam o to, żeby się go pozbyć i o to, żeby tutaj był ośrodek. Żeby był ten ośrodek, to ja fizycznie starałam się tutaj remontować to. Ja rąbałam drewno. Ja je w ogóle załatwiałam. Robiłam wiele innych rzeczy. Przede wszystkim odmawiałam sobie tego, co większość kobiet uważa za absolutnie konieczne do życia. Kosmetyków, ciuchów, imprez. Odmawiałam sobie normalnych zakupów. Dzisiaj już nie jest mi to potrzebne, bo już się od tego odzwyczaiłam i widzę miałkość i głupotę tego. Potrzebuję minimum. Potrzebuję tylko tego, co daje mi zdrowie fizyczne, cała reszta. Zdrowie fizyczne i jakąś, jakąś yy, sprawność działania, tak? Czyli jakikolwiek samochód, dobry komputer, bo do mojej pracy jest konieczny dobry komputer. Stary telefonik, tak, taki, żeby dzwonił. No i dwie najważniejsze rzeczy, trzy najważniejsze rzeczy. Dwie ręce i sprawny łeb. I człowiekowi nic więcej do szczęścia nie jest potrzebne. Więc jeśli zazdrościsz mi tego, jak ja żyję, to uświadom sobie, że nie masz czego zazdrościć, bo ty też możesz. Ja chciałam mieć chałupę w górach od momentu, kiedy pierwszy raz pojawiłam się w Bieszczadach, czyli piętnaście lat temu. Jako, ups, coś mi upadło. Jako dwudziestolatka. Ja kupiłam swoją chałupkę i za pierwszym razem nie dałam tam rady mieszkać, bo żyć z moim toksykiem w górach się nie dało. Naprawdę wilki by mnie zjedli. Eee, wracam tam po kilku latach ciężkiej pracy, ciężkiej rozpaczy, że prawdopodobnie tam nie wrócę i ciężkiej pracy na to, żeby móc tam wrócić. Czy ja teraz wracam na salony? Nie, ja wracam do chałupy, której wam się nie mieści w głowie, że można było mieszkać. Eee, którą wy byście prawdopodobnie zburzyli. Wielu z was. I jadę tam zapierdalać.
<laughs> Ale zapierdalać z prawem moralnym we mnie i niebem gwiaździstym nade mną. I nie ma nic lepszego. Każdy może jebnąć wyścig szczurów i zacząć żyć swoim życiem. Naprawdę. Jeśli zazdrościsz komuś, że on opuszcza to wariatkowo i jedzie w góry, to odpowiedz sobie na jedno podstawowe pytanie. Dlaczego ty mu tego zazdrościsz, a nie robisz to samo? Wiecie, jest taka myśl Leca Stanisława, że tylko niewolnicy kłamią. Wolni ludzie nie muszą. To nie jest o kłamstwie, ale teraz o wolności. Ale w zasadzie żyjecie w kłamstwie. Jeśli mi zazdrościcie, to żyjecie w kłamstwie na temat własnego życia. Jesteście niewolnikami własnych wyobrażeń. O tym, co w życiu trzeba i o tym, co jest ważne, o tym, co wam wolno. Wszystko wam wolno. Wszystko, co nie krzywdzi drugiego człowieka, wolno wam. Wolno wam kupić starą chatkę w górach i codziennie rano wychodząc, siadać na trawie, pijąc kawę, zbierać grzyby, które rosną przed samymi drzwiami, albo jagody, albo maliny, patrzeć w gwiazdy i zapierdalać, żeby przeżyć. Bo to jest piękne. Każdy z was może też prowadzić fundację, w której gówno zarabia, prawie nic, albo miesiącami całymi nic, ale ma poczucie sensu. Ja skupiam się na innych ludziach, nie na hajsie, który z nich mam. No i dlatego jestem szczęśliwa. Jeśli ty czujesz, że nie możesz, to to nie mogę, to jest usprawiedliwienie. Bo ty nie chcesz, nie chcesz wyjść ze strefy komfortu. Każde spełnianie marzeń oznacza konieczność wyjścia ze strefy komfortu. Eee, ponieważ wszystko, co dobre, kosztuje. A nie ma nic lepszego niż dobre życie.
Taki mój ukochany fragment z Muminków to jak Muminek przychodzi do mamy i mówi, że słyszał, że hatifnaty żyją złym życiem. I mama tak po prostu kręci głową, co ten Muminek opowiada. Mówi, wiesz, Muminku, ja nie sądzę, żeby ktokolwiek chciał żyć złym życiem. No ja bym chciała powiedzieć mamie Muminka, a ja sądzę, bo ja to widzę. Jak wielu ludzi jest nieszczęśliwych, jak wielu ludzi zazdrości mi tego, że jestem goła i wesoła i mam odciski na rękach od pracy. Nie mam wolnego, bo też nie wiem, kiedy chciałabym je sobie robić, ponieważ tak bardzo kocham to, co robię. Jest mi naprawdę ciężko. I jest to najlepsze ciężko na świecie, bo to jest moje ciężko. Moje, a nie korporacji, moje, a nie kopalni, moje, a nie czyjeś. I tak warto żyć, naprawdę. Dlatego jeśli zazdrościsz mi tego, co mnie czeka w najbliższym roku, to po pierwsze zastanów się, czy ty chce, chcesz, chcesz naprawdę, chciałbyś naprawdę, chciałabyś naprawdę wprowadzić się do chałupy bez łazienki, z dziurami w ścianach, które musisz załatać, z dziurami w dachu, które musisz załatać. Czy ty chciałabyś do samochodu podchodzić kilkadziesiąt metrów pod górę? A jeśli tak, to się zastanów, dlaczego tego nie robisz. Bo to bez sensu, że nie robisz. Chyba że masz zupełnie inne marzenia. No to też jest pytanie, czy je spełniasz? Spełnianie marzeń to jest praca. Spełnianie marzeń to jest zapierdalanie. Nikt ci nie da twoich marzeń na tacy. O marzenia musisz walczyć. Wiesz z kim? Z tobą. Ze sobą. Ze swoją ciężką, leniwą dupą, ze swoimi przekonaniami o tym, że nie dasz rady, że to nieodpowiedzialne, że bez sensu, że nie warto i że się nie uda. A nawet jak się nie uda, to cytując z mojego innego ukochanego filmu Hydrozagadki Maharadże, to co z tego? Następnym razem też się nie uda. I co? Życie. Żyj swoim. Po prostu żyj swoim.